Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z LAMIMP's Play Syberia. Ja już tak chcę wyprostować coś, bo w poprzednim odcinku, jak kończyłam, po prostu wyszłam z gry. I nawet nie zapisałam ani nic. Wtedy kompletnie o tym zapomniałam, po pierwsze. A po drugie sobie myślałam, przecież i tak mam zapis w tym samym miejscu, więc sobie wczytam. <laughs> Dobra, nieważne. A więc skończyliśmy na zewnątrz, wyszliśmy z tego hotelu? Tak można, no chyba to jest hotel, no. Załóżmy, że tak. Okej. Gdzie to iść w ogóle? O, ptaszek lata. <laughs> Spoko.
Nie ma potrzeby tam iść.
Gdzie iść? Tam? Ha, można dwa razy. Kto to jest?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cóż za radość spotkać tak młodą, piękną kobietę, swą obecnością zaszczycającą stare uliczki naszego miasteczka. Proszę spocząć tu obok i razem ze mną pooddychać zdrowym, świeżym powietrzem.
Dziękuję, bardzo mi miło, ale obawiam się, że nie mam czasu. Może innym razem.
Mam taką nadzieję, panienko. Pamiętam czasy, gdy te ulice tętniły życiem. Każdy zakątek krył tu w sobie coś wyjątkowego. Ach, nasze małe miasteczko Valadilene nie jest już takie jak dawniej.
Wygląda na to, że wiele się tu zmieniło ostatnio.
Nasze dzieci opuściły dolinę, uciekły do miast. Nie można ich za to winić. Muszą przecież zarabiać na życie. Trzeba iść z duchem czasu, nieprawdaż? Bo w fabryce Voralbergów nie znajdą przecież zatrudnienia. Ciężko jest żyć z dala od świata, proszę mi wierzyć, panienko.
To taka piękna wioska.
A, od razu wiem, że pani nie jest stąd. Mam nadzieję, że nasze proste przyjemności, których nie mamy tu zbyt wiele, będą panience odpowiadać. Życzę miłego dnia.
Dziękuję. Właśnie mówiłam dwa razy, można tak jak w The Longest Journey, właśnie dwa razy, a ona biegnie, haha. Nie wiem, czy w dobrą stronę idę, czy nie.
Zobaczymy. Tutaj te roboty biegły chyba. Znaczy się nie biegły, tylko...
Bez sensu, zamknięte. Wrócę, gdy skończy się pogrzeb.
A, ta kareta! To był pogrzeb. A ja myślę sobie, jakiś robot jedzie i... <laughs> O ja! Ja nie mogę. Dobra, czyli muszę iść w drugą stronę, zdecydowanie. Zdecydowanie, zdecydowanie. Dobra, tutaj stąd jesteśmy, tu nie można. O, tu jeszcze można.
Nie ma potrzeby tam iść.
Ojoj, nie ma potrzeby? Jest potrzeba, ja widzę potrzebę. Ale fajnie, tutaj tak ptaszki ćwierkają.
Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze. Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze.
<laughs> Dobra, pewnie nie mam tego czegoś. Zdobędę później. Idziemy dalej. Idziemy. Biegniemy, znaczy się. Ale fajnie to, tak widoki góry i w ogóle.
Nie ma potrzeby tam iść.
Idziemy zagadać do pana w fartuchu?
Dzień dobry, czynne. Chciałabym coś kupić w piekarni.
Niestety nie. Nie da rady. Zamknięte.
Zaczekam.
Może pani czekać, ale dziś nieczynne. Aż do jutra. Dziś pogrzeb. Żałoba.
Przykro mi. Proszę przyjąć moje kondolencje.
Bez obaw. Z powodu śmierci Madame Voralberg wszystkie sklepy są zamknięte. Decyzja burmistrza. Proszę przyjść jutro.
Jutro już mnie tu nie będzie, szkoda.
Wszyscy tutaj dziwnie mówią.
Nie ma potrzeby tam iść.
Na serio, wszyscy tu chyba dziwnie mówią.
Nie ma potrzeby tam iść.
Nie ma potrzeby tam iść, a ja widzę potrzebę. Okej, tu coś można, tam jeszcze, tam. Ojej, ile dróg do wyboru. Ta babka zmarła, spoko. Nie chce mi się czytać. Chcecie, to czytajcie, ja nie czytam. Okej, zdaje mi się, że pewnie to taki duży budynek to tutaj ten ktoś mieszka, z kim mamy też pogadać w sprawie wykupu tego.
Zablokowane.
Co to było? On coś czytał niby. Dajmy ci gazetę. Nie. Fax. Też nie. Fax 2. O. Da się. O, WTF. Ja się boję faceta. O my g. Dobra, tam wracamy. Okej. Nic wziąć nie można. O. A teraz można. Aha, tu coś położyć trzeba. Oj, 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 co tu położyć trzeba? Zaraz zobaczymy. A nie, tego się kłaść nie da. No dobra. Może później coś będzie. Okej, idziemy. Pewnie tam ten facet siedzi, ja się go boję.
Witam pana.
Panna Walker, jak mniemam, jak minęła podróż?
WTF.
Spokojnie i bez kłopotów, dziękuję.
Proszę usiąść, panno Walker, proszę.
Ale słychać jakiś po głosie jakiś smętny czy co. Widać, że nob.
Mam nadzieję, że zdaje pan sobie sprawę, co mnie tu sprowadza.
Nie.
Oczywiście, oczekiwałem pani.
Jestem Kate.
W pewnym zakresie prawnie reprezentuję spółkę Universal Toy Company. Odpowiadam za...
Tak, wiem, doskonale się rozumiemy, panno Walker.
Nie lubię cię.
Panno Walker, obawiam się, że kwestia sprzedaży fabryki jest bardziej skomplikowana, niźli wydawałoby się na początku.
Słucham? Przecież wszystko było uzgodnione. Mamy zgodę Anny Voralberg, a jej śmierć nie unieważnia tej decyzji. Panie Alfolter, pojutrze muszę być z powrotem w Nowym Jorku. Zarówno mój klient, jak i ja chcemy zakończyć tę transakcję jak najszybciej.
No.
Rozumiem, aż nazbyt dobrze, panno Walker. Widzi pani, jest spadkobierca, panno Walker.
Przepraszam, spadkobierca? O ile mi wiadomo, Madame Voralberg nie była mężatką. Nie wspominała również o tym drobiazgu, kiedy miałam jeszcze okazję z nią rozmawiać.
Panno Walker, proszę mi wierzyć, byłem nie mniej zaskoczony niż pani. Anna Voralberg przysłała mi ten list 2 dni przed śmiercią. Proszę mi wierzyć, że gdybym dowiedział się o wszystkim nieco wcześniej, z pewnością bym panią poinformował. Przeczytam pani ów dokument. Jestem już stara, czuję, jak życie ucieka ze mnie szybciej niż się kiedykolwiek spodziewałam. Obawiam się, że nie doczekam chwili podpisania umowy i przejęcia fabryki. Dlatego zdecydowałam się coś ci wyznać. Mój brat Hans żyje. Nie zdziwiłoby mnie wcale, jeśli trudno by ci było dać temu wiarę, ale taka jest prawda. Zapewne pamiętasz jego śmierć, pogrzeb, mimo że miałeś wtedy ledwie kilka lat. To była plugawa mistyfikacja uknuta przez naszego ojca.
<gasps> Omega.
Fakt, że jego jedyny syn zapragnął opuścić Valadilene i porzucić rodzinny interes, był dla ojca nie do zniesienia. Po odejściu Hansa wolał uważać go za zmarłego, dlatego też sprawił, że wszyscy w to uwierzyli. Zrzucił również na moje barki ciężar tajemnicy. Powtarzam, Hans nie umarł, Hans żyje. Tak więc po mojej śmierci to właśnie Hans staje się jedynym prawnym spadkobiercą naszej fabryki.
Dobrze rozumiem. Skoro Hans Voralberg żyje, to teraz muszę jedynie podpisać umowę z nim. Rozumiem, że już przekazał mu pan wszystkie stosowne informacje i dokumenty. Gdzie mogę się z nim spotkać?
W drugiej części listu napisane jest, że Hans Voralberg przebywa gdzieś na Syberii. Przekażę pani ten dokument, by mogła pani przestudiować go sobie w wolnej chwili.
Okej.
Jestem już stara, on to czytał. Żyję w naszej fabryki. Nie miałem nigdy możliwości ponownie spotkać się z moim drogim bratem. Na szczęście byliśmy z Hansem cały czas blisko w naszych myślach. Przez te wszystkie lata wiedziałam, jakie są koleje jego losu, gdyż sporadycznie przesyłał mi wieści. Czasami pisał listy, ale były krótkie, gdyż od czasu tego nieszczęśliwego wypadku Hans nie lubił słowa pisanego. Przesłał mi jednak projekt automatów, które chętnie tworzyłam w fabryce. Przyznam, że przyczyniły się one znacznie do sukcesu fabryki Voralbergów. Hans miał zawsze ten wspaniały dar poprzez wyjątkowe połączenie trybów i sprężyn wkładanie życia w obiekty. Mój brat jest geniuszem w dosłownym znaczeniu tego słowa. Wróćmy jednak do spraw bieżących. Możesz być spokojny, że mój brat nie będzie miał nic przeciwko sprzedaży fabryki. W momencie, gdy czytasz ten list, to ja już odeszłam, więc do niego zwróć się z tą sprawą. Ostatni list otrzymałam od Hansa pół roku temu. Oh my god, tak dawno? Został wysłany z północnej Syberii. Z przykrością przyznaję, że nie mam żadnych świeższych wiadomości. Zdaję sobie sprawę, w jak trudnej sytuacji moje wyznanie cię pozostawia, ale pragnę umrzeć z czystym sumieniem. Byłabym wdzięczna, drogi Maitre Alfolter, gdybyś poinformował o tym fakcie amerykańską firmę prawniczą, z którą załatwiam owe sprawy. Jestem już stara i taka zmęczona. Nie, dobrze. <laughs> Pozostaję z szacunkiem i przesyłam ostatnie pozdrowienia. Anna Voralberg.
Czy Anna Voralberg nie przekazała panu żadnych innych informacji?
Niestety nie, panno Walker. Powiedziałem pani wszystko, co wiem. W świetle prawa sytuacja jest oczywista. Jeśli pragnie pani sfinalizować sprzedaż fabryki, powinna pani odnaleźć Hansa Voralberga. Na cmentarzu miejskim spoczywa czyjeś ciało. W takim razie na Syberii krąży jego duch. To chyba zadanie w sam raz dla pani. Proszę mi uwierzyć, panno Walker, że jest mi doprawdy bardzo przykro z powodu takiego obrotu spraw. Nad wyraz przykro.
No to pięknie. I co teraz?
Być może dowie się pani więcej w archiwach fabryki. Klucz do niej znajdzie pani w poczekalni. Przeczytałem pani list, tak więc moja rola w tej sprawie już się zakończyła. Teraz proszę mi wybaczyć, muszę odpocząć. Mam duże kłopoty ze zdrowiem, a lekarz zabrania mi zbyt długo pracować. Proszę zamknąć drzwi za sobą, gdy pani wyjdzie, panno Walker.
Do widzenia panu.
Do widzenia. Pogadamy jeszcze?
Och nie, zapomniałam, że notariusz odpoczywa.
Ojoj. A co tu jest?
Nie ma potrzeby tam iść.
Obserwuje mnie. Co za typ? Ja nie mogę. Gdzieś w poczekalni jest klucz, tak? O, nie mówcie, że znowu nie widzę. Gdzie w poczekalni może być klucz? Któreś z półek? Chyba że gdzieś tu. To coś jest? Spoko. Może klucza tu się gdzieś <laughs> używa? Zaraz zobaczę. Dobra. Nieważne. Oj. Oj, oj, oj. Biegnij. Run, run, run. Mamy klucz. Nie zamknę drzwi. A tam...
Nie ma potrzeby tam iść.
Czyli co, najpierw jedziemy do fabryki? Dobra. Tam chyba była fabryka, z tego co wiem. Tam niby czegoś brakowało. Ble, ble, ble. To do mnie dzwoni.
Halo?
Kate?
Dan? Tak się cieszę, że cię słyszę.
Jak się czujesz, kochanie? Jak minęła ci podróż? Czy zdążyłaś już się zakwaterować?
Była długa, męcząca i głównie mokra, ale czuję się dobrze, zwłaszcza gdy ty...
Czy wszystko idzie zgodnie z planem?
Tak, to znaczy niezupełnie. Nie wszystko wygląda tak, jak powinno. Wiesz, tutaj wszystko jest takie inne.
Skoro już o tym rozmawiamy, to udało mi się załatwić wolne popołudnie jutro po lunchu. Odbiorę cię z lotniska. Mam nadzieję, że lot z Paryża nie opóźni się. O 8:00 mamy być u Goldbergów. Powinnaś zdążyć wziąć prysznic i przebrać się. Moja biedna pszczółko.
Dan, sądzę, że spotkanie z Goldbergami jutro wieczorem to nie najlepszy pomysł.
Nie martw się, Kate. Jak zwykle będziesz cudowna. Nigdy nie musisz ubierać zbyt dużo, by wyglądać pięknie.
Dan, Dan! Będę niestety musiała zostać tutaj trochę dłużej. Pojawiło się nagle kilka nowych problemów. Rozumiesz, prawda?
Kate, kochanie, o czym ty mówisz? To tylko jakaś nędzna fabryka zabawek.
Sprzedaż nie idzie tak gładko, jak myślałam. Muszę zostać trochę dłużej. Dan, nie gniewasz się, prawda?
Ależ Kate, Katie, nie możesz mi tego zrobić. Przecież chodzi o kontakty z Goldbergami. Łączą się z tym miliony dolarów.
Wiem, przepraszam. Idź sam. Nie martw się o mnie. Wrócę jak najszybciej, obiecuję, dobrze? Muszę kończyć. Niedługo znowu zadzwonię. Kocham cię, skarbie.
Oj, oj, oj. Ten jej wybranek serca chyba jej naprawdę nie kocha, stwierdzam. Przykro mi to powiedzieć, ale tak jest. Fontanna. I tyle dróg do wyboru. Oj, oj. Chyba że... Dobra. W tym miejscu będę kończyć. Najpierw zapiszę, żeby nie było, że znowu zapomnę. Zapisz. Na tym samym, tak. Dzięki. Tak, w tym takim ładnym, lepszym widoku skończę z wami <laughs> ten odcinek. Więc dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście. Życzę wam miłego dnia, oglądania wszystkiego, co tam sobie zażyczycie. Mam nadzieję, że się podoba. Zapraszam was do moich innych serii, do oglądania kolejnych odcinków z tej serii też również. <laughs> No. Wszystkiego, wszystkiego dobrego i więc pa pa! Trzymajcie się, pa!